Firmy działające w wałbrzyskiej strefie planują w najbliższych latach zatrudnić ponad sześć tysięcy pracowników. Szczególnie poszukiwani będą absolwenci szkół zawodowych i technicznych. Potrzebni będą między innymi operatorzy maszyn i obrabiarek skrawających, mechanicy i elektromechanicy, lakiernicy, technicy szycia, monterzy, elektrycy i elektronicy oraz spawacze. Ukończenie tych kierunków w zasadzie gwarantuje zatrudnienie.
Cieszę się, że moja córka uczy się w technikum. Ma płatne praktyki i zapewnioną pracę na wakacje.
Starszy syn skończył szkołę zawodową i od razu znalazł pracę. Dlatego młodszy idzie w jego ślady.
Mój syn po ukończeniu tej szkoły ma zapewnioną pracę.
Nowoczesne pracownie robotyki, koła mechatroniczne, zajęcia z elektroniki, elektryki i mechaniki. Kto powiedział, że zawodówki są nudne?
Można się tu wiele nauczyć ciekawych rzeczy, których jeszcze nigdy się wcześniej nie robiło i jest naprawdę fajnie.
Odchodząc stąd, znajdę bardzo szybko dobrze płatną pracę.
W rozwój uczniów angażują się sami przedsiębiorcy, wyposażają pracownie oraz organizują praktyki i płatne staże. Nauka odbywa się w szkole i w firmie. Tylko w takich warunkach można skutecznie nauczyć się zawodu. Tak przygotowanych absolwentów przedsiębiorcy chętnie widzą w swoich firmach. Oferują im dobrze płatną pracę oraz możliwości dalszego kształcenia i awansu.
Szkoła jest dobrym rozwiązaniem dla ludzi z zacięciem do spraw technicznych, którzy chcą się rozwijać dalej w tym kierunku, zobaczyć, jak to wygląda od wewnątrz, stąd zajęcia w zakładach pracy na strefie, no i w przyszłości chcą znaleźć pracę, która ich interesuje.
Ja i moi znajomi i koledzy otrzymujemy propozycję pracy chociażby na wakacje.
Po prostu dobra szkoła, lepsza praca.
Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna powołała klaster edukacyjny Invest in Edu, który sprawdza zapotrzebowanie na konkretne zawody, ułatwia dostępność do praktyk i staży, organizuje wizyty dla młodzieży i rodziców w nowoczesnych fabrykach. Jego członkami są głównie szkoły i firmy.
Kształcenie młodych ludzi dla przemysłu to dla nas wszystkich wielka szansa.